Siemaneczko, z tej strony Mateusz i dzisiaj, słuchajcie, pokażę wam, jak oto takie itemy zrobić. Wszystko zenchantowane na ostrość tysiąc. Zacznijmy sobie może od mieczyka. Ja zrobię cięcie, wpiszę komendę i potem wam pokażę. Pierwsza to jest tak, ukośnik i piszemy takie coś. I klikamy przerwę, klikamy tak. Rysujemy taką klamę. Jest wszystko na czerwono, ale spokojnie. Jeśli już napiszecie enchantments, robicie tak, to piszecie takie coś, dwukropek, kwadratowy nawias, takie coś i I D. Po napisaniu tego, po napisaniu enchanting sword I D, piszecie dwukropek, minusa i teraz sobie wybieracie enchant, jaki chcecie. Ja akurat chcę ostrość, a więc wybieram sharpness i piszę sharp. Ostrość piszemy sharp i ja wam zaraz pokażę, jak to sobie piszę. Hmm. Sharpness piszemy w ten sposób. Dwukropek i sychy, ary, pyny, s, s, s. I piszemy sobie takie coś, czyli to na klawiaturze. Klikacie Shifta, przytrzymujecie to i tak samo jak piszę, klikacie dwóch. Wpisujecie sobie tak, klikacie level, tylko level przez V. Tutaj dwukropek może nie widać i wpisujecie sobie ilość. Ja na przykład chcę tysiąc. I słuchajcie, jak widzicie, źle napisałem. Wszystko mi się na czerwono. A to dlatego, że słuchajcie, zamiast tutaj dwóch kropek powinien być przecinek. I zamiast levely, czekajcie, źle napisałem. Okej, okay, zrobiłem, tak ono powinno wyglądać.
Nie wiem, stwórzmy sobie Withera. Piasek dusz. Weźmy sobie.
Zapiszcie sobie ją.
E, czaszka. Czaszka tego szkieleta i stwórzmy sobie
Ach, ale to nie widać, ale, ale tam na początku był jeszcze ukośnik, a my tu wpiszcie jeszcze ukośnik.
się postępnie biorąc.
Ukośnik give, małpa P,
Więc tutaj niestety jest problem. I mamy tutaj Withera.
takie coś.
Ja sobie wezmę no, no mój ostrość, mój mieczek ostrości.
Podłoga sword, taki nawias, enchantments,
Niestety nie mogę go teraz uderzyć, ja się boję, że zniszczy mi tego command blocka. Nie, nie zniszczył mi. Więc jak widzicie, on teraz atakuje tutaj wszystko.
enchantments, dwukropek, takie coś, takie coś, I D dwukropek, takie Minecraft, takie sharpness, takie L V, tak, co?
No, nawet, nawet chyba mu ten pasek życia nie zdążył yy, zmarnieć. Także mamy netherową gwiazdę, ale to w sumie yy, nic nam nie daje, bo tutaj nie robimy survivalu.
Ale tutaj też możemy zrobić na przykład miecz, na przykład z levelem miliardowym, bo tutaj tylko zrobiłem tysiąc, na przykład można zrobić na przykład sześć.
Mo- mogę już się zrobić. Jeżeli ten odcinek wam pomógł, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji oraz łapki w górę. Ja już nie będę przedłużał tego końca.
I teraz robimy sobie sześć. I jak klikniemy Enter, to dostajemy taki oto mieczyk. Oj. Enchantingiem level tysiąc. Oczywiście można sobie ustawiać się potomstwo nieumarłych. O, i on wszystkich ma na hita. Teraz pewnie się ciekawicie już tą zbrojką, ale wam pokażę. Pierwszym piszemy taką komendę. Ukośnik give małpa p Minecraft helm helms i tak enchanting protech i tam jeszcze było protech. No. I klikacie go, klikacie go i tak i klikacie potem przycisk i dostaniecie taki oto item. Tak będzie z każdym, żeby nie było, że oszukuję, nawet wam mogę pokazać. No, czekajcie. Muszę sobie myszkę ustawić. O. Widzicie? Dostałem właśnie item, hełm, ostrością levelem tysiąc. Ale słuchajcie, to się tak pisze tak samo, ale w kolejnym command bloku piszemy nie już helm, bo tam widzieliście, tam można było napisać helm, tylko tutaj hespte, czyli napierśnik. Mamy enter. No nie musimy klikać tego go, możemy też nacisnąć enter i tak na to samo wyjdzie. Mm. O nie. Zniszczyłem. Pięknie, słuchajcie, poczekajcie. Słuchajcie, i tam piszemy tak samo, tylko tam, słuchajcie, piszemy y, nogawice, czyli tam piszemy, nawet chyba tam pamiętam, chyba L, E, chyba L, E, G, G, S. Chyba tak, dokładnie nie pamiętam, ale chyba L, E, G, G, S, jak coś tam możecie sobie sprawdzić na internecie. A tutaj już prawie wszystko kliknę, a tutaj piszemy, mm, gdzie to jest? Czekajcie. A tutaj piszemy bot, B, O, O. Czekaj, czekaj, no bot. Yy, I tak piszemy.
No bo jak tak będziemy klikać, to za każdym razem y, dostaniemy y, item dany. Oczywiście, jeśli nie wiecie, to ja wam pokażę, mm, o co mi chodzi. Bo słuchajcie, ja mam takiego Minecrafta, y, bo istnieje też taki Minecraft na telefon, ten taki drugi. Ja też go mam, ale słuchajcie, tak się tak, słuchajcie, nie da, trzeba dać inną komendę. Ja, słuchajcie, nawet nie wiem, ja muszę wpisać. I jeszcze, słuchajcie, zaraz coś pokażę. I słuchajcie, skoro już o tym mowa, to zrespię golema. Słuchajcie, taką komendą ma golema. Ukośnik S U, ukośnik, yy, czekajcie, gdzie jest myszka, bo zgubiłam. Ukośnik summon, yy, G O golem, enter, ten golema, teraz sobie tylko dam survivala, G, ukośnik K, game mode, game mode, przerwa i nie spectator, tylko survival. I teraz patrzcie. Golem jest na tyle słaby, że popatrzcie. Jeśli my go raz uderzymy, to popatrzcie, on nam prawie nic H P nie będzie. On umie go teraz zasięgnąć. On jest szybszy ode mnie. I słuchajcie, popatrzcie, on mi prawie nic H P nie zabiera. Ała, ała, ała. Kościół, kościół. Czekajcie, muszę go pokonać mieczykiem. Uwaga, pał! Słuchajcie, trochę był mocny, przyznam. Ale słuchajcie, przyznam, bo nawet w takiej zbroi, to popatrzcie. Ona, patrzcie, słuchajcie, ona ma takie enchanty. Popatrzcie. Słuchajcie, to szacuneczek. A słuchajcie, też oczywiście w tych command blokach, bo dobrze nie zniszczyłam napierśnika. Oczywiście też tutaj, ja czekajcie, tylko dam sobie, przepraszam, teraz nic nie widać, no ale to nie moja wina. Game mode, mm, creative i patrzcie. Tutaj oczywiście też można sobie zamiast tego protectiona równocześnie można sobie wpisać zamiast protection można sobie wpisać S I E R N I E czernie na przykład. O. Klikacie Enter. Klikacie to.
No słuchajcie, akurat na ciernie to nie działa. Aha, słuchajcie, C, I, E, R, C, I, R, N, I, E, E. Ciernie. Nie wiem, jak się pisze ciernie, słuchajcie. Jeśli wy wiecie, jak się pisze ciernie, to dajcie mi znać na dole w komentarzu. Oczywiście jeszcze będę miał, bo w niektórych filmach nie mam komentarzy, a w niektórych mam. A więc myślę, że to było na tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam do kolejnego odcinka z tej serii. I pa!